Warto chodzić do przedszkola?
Tak. No warto. Bo tu trzeba się uczyć. Ale my chcemy więcej spać.
Bardzo lubię te momenty, kiedy przychodzę po mojego syna zadowolonego, szczęśliwego, najedzonego. Odbieram go z przedszkola i opowiada mi, czego się nauczył. I to też właśnie daje edukacja wczesnoszkolna, że on ma poczucie, że wszystkiego może się nauczyć. Już teraz potrafi sam się ubrać, sam zjeść, liczyć, czytać, potrafi zbudować z klocków wagę, która naprawdę waży. To, że on się uczy stawiać granice, że walczy o swoje, musi się nauczyć czekać.
Mnie się podoba kopanka i budowanie klocków.
Wśród mieszkańców obszarów, zwłaszcza wiejskich, istnieje taki stereotyp, że edukacja przedszkolna zabiera dzieciom dzieciństwo. Nasza placówka uczy poprzez zabawę, także jest to niesprawiedliwy stereotyp.
Czemu warto chodzić do przedszkola?
Bo warto się bawić z przyjaciółmi.
Ja jako pedagog doskonałe efekty widzę, pracując niekonwencjonalnymi metodami pracy. Jedną z takich metod jest odmienna metoda nauki czytania, która wprowadzana już jest w grupie dzieci trzyletnich. Już takie maluszki uczą się czytać, poznają litery, wychodzą często z placówki już jako dzieciaki czytające.
Lubię się bawić ze Stasiem.
Dziecko, którym opiekują się bliscy, które nie jest posłane do przedszkola, nie ma tej szansy, tej okazji, by rozwijać się społecznie. Tutaj poprzez grupę rówieśniczą jest skazane same na siebie, musi się dogadać z koleżanką, kolegą. To jest zupełnie inny rozwój, inaczej stymulowany, niż robiłby to dorosły.
Dzięki dofinansowaniu unijnemu firma Mentor utworzyła w Zalewie dwie placówki: przedszkole oraz klub dziecięcy dla dzieciaczków w wieku od roku do trzeciego roku życia.
Warto chodzić do przedszkola.